No hejka wszyscy, luckyluke siedemdziesiąt siedem, witam serdecznie w kolejnym odcinku, o którym dzisiaj, dzisiaj rzeczy związane z Ligą Mistrzów sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden połączone z Ligą Europy. Mamy startera, w którym mamy saszetkę z kartami, limitką Firmino, dwie saszetki normalne, jest multipack z pięcioma, trzy, sześcioma saszetkami, z tym ta z limitką i trzy dodatkowe luźne saszetki, więc postaram się zrobić między Liverpoolem a Manchesterem United pojedynek, bo tu mamy Rashforda do wyboru w kolorze, jeśli takowy będzie. Oczywiście saszetki luźne też tu mamy, więc damy to na bok. Bok, a my rozerwijmy. W tym czasie tutejszy zestaw. Trochę tego mamy, jak widzicie. O darmowych zakupach w apce jest też co nieco i produkty z tej kolekcji, jakie mamy. Są też puszki małe, są duże. Też, oczywiście limitki też, też Match Attaxy na żądanie, czy też zasady gry. Z innymi mamy. Są wkładki i tym razem jeśli chodzi o checklistę, to na Topps kropka com trzeba sprawdzać. To jest przede wszystkim. Oczywiście plansza do gry też tu się znajduje. Mamy te wkładki. Taki włożymy, żeby było wiadomo, jaka to kolekcja. Teraz jak widzicie mamy Messi, mamy Mbappé, Messi, Lewy, Haaland, Hazard, Pogba. No i gotowe. Mamy album złożony. Zasady gry i tak dalej. Jest pliczek z kartami z Roberto Firmino. Są dwie saszetki z pięcioma kartami dodatkowe, promocyjne. No tutaj. Tutaj mamy multipacka, którego też rozmontujemy.
Są tutaj saszetki te dodatkowe. Dodatkowe. Tu mamy tą z limitką. Tu mamy te trzy i tu mamy te dwie. Więc trochę to zorganizujemy inaczej. O. No tak. Oczywiście zobaczmy najpierw, kto w zawiniątku jest obok Roberto Firmino. Mamy oczywiście owego Firmino, Liverpool. Więc na pewno kart Liverpool będziemy szukali. Mamy kodzik Q R. Oczywiście idzie na bok. I tutaj mamy oczywiście tych zawodników w kartach z serii Superstars. I mamy tutaj takich zawodników jak Clement Lenglet z Barcelony, jest też Wijnaldum z Liverpoolu, Alaba z Bayernu, R B Lipsk, Olmo, jest Salah z Liverpoolu, jest Angel Di Maria, Casemiro, jest Vinicius z, Barcel-, z Realu Madryt Junior oczywiście, Wan-Bissaka z United, Man United, z P S G Marquinhos, z Chelsea mamy Pulisicia, z Borussii mamy Reusa i karta Agent Card. Taktyczna oczywiście, a pojedynek między tymi drużynami będzie dotyczył tych saszetek, które tutaj są oczywiście. No i zobaczymy, jak ostatecznie to wszystko wyjdzie. No i mamy ka-, pa-, rozkład kart oczywiście, między innymi, mniej więcej jak to wygląda. I mamy oczywiście Rashforda. Tym razem jest brązowy trafiony, więc być. Kodziki i tak będą kła-, składane na bok. I dopiero poprzez te dziesięć saszetek możemy zacząć pojedynek między tymi ekipami. Mamy na początku z Borussii Haalanda, jest Mekele z klubu Brugge, mamy Fuchsa z Steli, co my tu mamy? Z Liverpoolu mamy Salaha, jest punkt. I z United mamy Man of the Match, czyli mamy Harry'ego Maguire'a.
A więc teraz zobaczmy te promocyjne saszetki, co one w sobie tu skrywały. Jest Marsylii Mandanda, z Chelsea mamy Rüdigera, z P S G mamy Icardiego, z Marsylii Thauvin i z Borussii mamy Haalanda, więc Haaland już mamy dwie sztuki Haalanda. Co mamy dalej? Z Bayernu mamy Neuera, z Borussii Piszczka mamy Mendiego, z City, Konoplianka z Szachtara i mamy pierwszy herbik, jest Atletico Madryt. Herbik, damy go, herbik damy tutaj, na razie. Zobaczmy teraz multipaka, saszetki. Taki może tam coś będzie. Kodzik teraz mamy inny, jak widzicie. I mamy ponownie w nim Mo Salaha, to jest dwa do jednego w tej chwili w pojedynku. Dalej mamy Lainera z Borussiem Gladbach, jest Basz, drużyna turecka Istanbul Başakşehir, mamy Topala. Jest herbik Zenitu, więc drugi herb. Mamy Liverpool, Milner, więc mamy trzy do jednego. I jeszcze karta Club Hero Cezara Azpilicuety, więc te Club Hero czy Allrounder to będziemy tam odkładali sobie. Kolejny kodzik leci tu. W kartach specjalnych mamy Man of the Match Oblaka i Rising Stara Rodrigo, więc te karty specjalne też. Więc na razie damy je tu. Mamy Club Hero Millera. Jest Taarabt. Mamy tutaj Solomona, Szachtara i jest United, Luke Shaw, więc mamy trzy dwa w tej chwili. Mamy następny Man of the Match. Kartę jest nią Kasper Schmeichel z Leicester. Mamy też Benesza z Borussii Mönchengladbach, Rising Stara. A dalej mamy z Atletico Llorente, z P S G mamy Bernata. Z drużyny szkockiej Glasgow Rangers mamy Jacka i z Leicester ponownie mamy Schmeichela. Razem na karcie zwykłej.
Mamy tym razem allrounder Modric z Realu Madryt, jest z Lipska Sabitzer. Kolejny herb, tym razem Borussia Mönchengladbach. Mamy Liverpool cztery dwa. Oxlade Chamberlain. No i mamy co? Z Marsylii mamy Payet, Star Playera i z United Club sto Paul Pogba cztery trzy w tej chwili. Ale Liverpool nie zwalnia tempa. Pa, mamy Mane, Man of the Match, to jest pięć trzy w tej chwili. Mamy jeszcze Rising Stara Barnesa z ekipy Leicester. Mamy kolejny gol dla United, Harry Maguire, więc mamy pięć cztery. Mamy Klub Hero Celticu, Scotta Browna, z Benfiki Florentino i z, Bor i z Bayernu Benjamin Pavard. Teraz pora na saszetki z boksów. Będziemy mieli kolejny gol dla United i to już będzie pięć pięć. Kto tym razem? Fred. Payet z Marsylii, z Benfiki mamy Ferro, z Barcelony Ter Stegena. Znowu mamy Liverpool. Momo Salah po raz trzeci na tej samej karcie. Już w tej chwili mamy sześć pięć i jeszcze z Tottenhamu Davinson Sanchez. Mamy kolejny gol dla Liverpoolu, Mane, to już jest siedem do pięciu. Mamy z Celticu Odsona Eduarda, z Benfiki Weigla, z Barcelony Semedo, z Borussii jest star player, konkretnie mówiąc San-, Jadon Sancho i mamy z City logo, bo wiemy, że City i Tottenham tylko w boksach karty będą tych drużyn do trafienia. No i zobaczmy ostatnią saszetkę. Mamy Klub Hero, Hat-Trick Hero Rodrygo. I na karcie Hat-Trick Hero i Rising Star. Mamy z Bayernu Sané, z P S G Sarabia, Club Brugge Scrivers i Chelsea Tomori, a więc wynik meczu ostatecznie to jest siedem do pięciu, dwie limitki, taki Klub sto Pogba, no i coś na pewno z innych kart powpada, na pewno, więc no na stronie teraz Topsa przyjdzie ustalić, jak mamy te karty poukładać, no i tak dalej. Oczywiście łapki w górę, subskrypcje piszcie, też w komentarzach, co wam powpadało w kartach, starter, multipack czy inne puszki. No i co? Widzimy się następnym razem. Do zobaczyska.